Pewnego brzydkiego dnia niebo wykluło coś strasznego. Auć, było to okropne, twarz przypominało przerzutą milion razy hubbe bubbe, a o reszcie szkoda gadać, po prostu taki Maciek, idę się odlać. O tam coś leży. A to co? Składowisko zużytych lalek. O to mi się przyda. I to też. A ten shit to komuś w dupę wsadzę, że aż go przebije. Mimo że nasz hero ma takie zajebiste wyposażenie, to nadal jest cipką. Lubię cipki. No dobra, może i jestem do dupy, ale jak zrobię parę questów, to będę zajebisty niczym zupa Knorr. Chociaż amigo chyba lepsza, a jebać sama chemia. O może tu znajdę kogoś ciekawego. Nie wiem, gdzie się rodzą takie downy jak ty, ale trudno, dawaj questa. Chcesz questa, pajacu? Dobra, dam ci takiego questa, że ci na twarzy wyrośnie siurek. Co ty na to? Uwielbiam takie jazdy. No to mów o co kaman. Tylko szybko, bo się ściemnia, a muszę na dobrą nockę zdążyć. No ja też, bo dzisiaj teleparówa, muszę obejrzeć mojego spedalonego idola w akcji. A co do questa, taki jeden koleś podpierdolił mi wczoraj składaka, gdy do pierdonki wchodziłem. Skurwiel wiedział, gdzie są pedały, bo tak spierdalał, że aż się kurzyło. Znajdź go dla mnie i zajeb na miejscu, bo mi ciśnienie rośnie, jak o tym myślę. Twoją nagrodą będzie dużo kasy, dużo dziwek, Ferrari i jeden ziemniak, którego wczoraj wygrzebałem z ziemi. Kolo nazywa się ee, cholera nie pamiętam. Poczekaj, jak se klapnę, to mnie olśni. I jak pamiętasz? Na S, chyba to było. Poczekaj, jestem blisko, mam to na końcu pyty, co jest kurw, a a a. To ja lecę, nara. Ło kurwa, ale akcja, a tego ziemniaka sobie zatrzymaj. To ja idę tego kolesia zajebać.
O ja pierdolę, jakaś parada czy jak? Ej jełopie, możesz mi powiedzieć, co oni odpierdalają? Witajcie ścigonny ponie, u nos dzisiaj wiele się dzieje, przyjechali górole i śpiewają biesiady. Biesiady? Przypominają mi się stare czasy, ole ole bada bada amore. Ło kurwa, ile ja się wtedy oscypków najadłem. A co do oscypów, mam tu najlepsze towary, oscypy spocone, oscypy polewane kałem kopaca na sypko i najlepsze, napromieniowane oscypy znalezione nieopodal Czarnobylu. Zabieraj ode mnie to gówno, zawsze po oscypkach miałem takie gazy, że wszyscy dookoła krzyczeli, Al-Kaida atakuje gazem musztardowym, czy ty wiesz, ilu ludzi poległo? Spierdolaj ode mnie, pieprzony mutancie, bo cię spolimy na stosie. Ale nawiedzony dziadek, takich powinni karmić prądem. Kurde, muszę poszukać jakiegoś noclegu, gdzie nie sięgnie mnie żaden gwałciciel. O, beczka, zajebiście, czuję się jak w domu. Haha, ale mu zrobię psikusa. O ja pierdolę, ale epiki. A teraz się pobawimy hehe. Ło kurwa, patrzcie, jakiego ma małego siurka, pośmiejmy się z niego. Czemu wszyscy się na mnie gapią? Aha. Stanął mi.